Druhny i druhowie, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia,
Zuchom, harcerzom, harcerzom starszym, wędrownikom, instruktorom i całej starszyźnie.
Aby te święta były prawdziwą radością.
Żebyście się cieszyli każdą chwilą
Przede wszystkim zdrowia, spokoju.
Byśmy spotykali wokół siebie tych, dla których braterstwo to naprawdę cenna wartość.
i żeby życie było takie piękne, jakie jest teraz, albo jeszcze piękniejsze.
aby zbliżający się rok dla nas, harcerzy, był pięknym rokiem harcerskiej przygody.